Widełko zrobię.
Dobrze, tylko proszę, bo tu musimy się skupić na dźwięku.
Nie, bez prze-, aha, nie mogę nic mówić, tak?
Tak, bym prosił, bo
To dobrze.
Oglądaliśmy stary, oglądaliśmy stary rynek, oglądaliśmy Muzeum Miejskie, oglądaliśmy katedrę, idziemy obejrzeć zamek. Nic nas nie rozczarowało, wszystko zachwyciło. Sandomierz gorąco i serdecznie.
to już za dużo, nie? Musimy gdzieś tu znaleźć miejsce dobre.
Katedrę, idziemy obejrzeć zamek. Nic nas nie rozczarowało, wszystko zachwyciło.
Na zamku skończymy, nie?
Miejscu oglądaliśmy katedrę, idziemy obejrzeć zamek.
Okej. Bardzo szybko mówię, więc ciężko będzie zaczął. Teraz wyci- wycinamy, wie pan, z tych wywiadów wczorajszych właśnie to, co nam nie będzie potrzebne.
Aha, czyli wybieracie pewne fragmenty, tak?
Takie króciutkie fragmenty,
Nic nas nie
Króciutkie.
bo niestety nie możemy dać go.
rozczarowało, wszystko zachwyciło. Sandomierz gorąco i serdecznie polecamy.
I to jest grupa tak zwana reportażowa, tak?
Jedzenie świetnie, ludzie mili, sympatyczni.
I, i ko-,
Jesteśmy zaskoczeni
Dokumentalna, tak.
dokumentalna. To będzie, końcowym efektem będzie taki filmik, tak?
jakością dróg i znakomitym
Taki krótki film szkoleniowy, no.
stanem budynków.
Pro-, promocyjny, tak? O, o, o zachęcający do
Przyjechaliśmy z Gorzowa
Nie, taki robimy, nie, taki robimy dowcipny film o inwazji turystów.
odwiedzenia Sandomierza? Nie. Aha.
No chcemy zrobić, nie wiadomo, czy to wyjdzie.
Aha, o inwazji.
Wielkopolskiego i z Jeleniej Góry.
Rozumiem.
Jesteśmy tu pierwszy raz. Pozdrawiam.
I jeszcze niech pan powie dwa zdania o sobie.
O, ja tak nie lubię.
Ja, ja tu wie pan, no to trudno, ale to jest dokumentacja, pan rozumie, niech pan zrozumie i również twórcę ma, ma, ma takiego.
Ja tutaj prowadzę war... prowadzę warsztaty dla młodzieży.
Tak.
Yy, mamy w grupie siedmioro Polaków, tak, i dwóch, dwóch chłopaków z Maroka. Dwóch z Maroka, nie?
A konkretnie z jakiego miasta? Wiadomo? Nie, jeszcze nie.
Yy, Tagir, tak?
Jak?
What name your, your city?
Meknes.
Meknes.
Meknes. A little town?
No, big.
Big?
City, yeah.
How many people? No, nieważne.
Nie wiem.
I, i, i pan jest z zawodu kim?
Reżyserem filmów dokumentalnych.
Dokumentalnych i mieszka pan gdzie?
W Bydgoszczy.
Warszawa? Bydgoszczy?
Mhm.
Ach, proszę pana, to będziemy mieli do pogadania. Ja trzy lata y, prac-, żyłem i, i pracowałem w Bydgoszczy, ale to bardzo dawno temu.
Tak.
Bardzo dawno temu. Ale to mniejsza z tym. Bardzo mi miło. Witamy w Sandomierzu.
Mi też jest bardzo miło, dziękuję bardzo za powitanie.
Witamy. Także działajcie, kochani, i proszę bardzo. A ty skąd jesteś?
Sandomierz.
Sando- o, jedyna rodzynek, bo tak to tutaj ja, ja mam pretensje, że za mało jest Sandomierza w tych grupach.
Tak.
Ale trudno.
Mamy tutaj przedstawiciela.
Od początku lecisz, tylko mówię, najpierw sobie narysuj jedną fazę, w miejscu narysuj zupełnie tą nową, tą, do której dążysz, na przykład start w blokach, nie tam, że ma wystartować.
Trudno.
Tak zaczynasz, a potem nakładasz sobie dwa rysunki, jeden na drugi, żeby się pokrywały i rysujesz fazę przejściową. I wtedy panujesz nad tym i wtedy masz najpierw trzy fazy, później pięć, a, a, a tak jak działasz, to możesz narysować czterdzieści cztery fazy i cały czas być na początku. Dobra? Dlatego ci pokazałem główne fazy. Od tego zacznij, od głównych faz. To się, to się nawet tak nazywa, fazy główne.
To masz co robić, już wiesz jak.
A to jest druga grupa, e, którą prowadzi...
Druga grupa. Robert Turło, a to my się nagrywamy teraz, tak?
Tak jest, jest pan w kamerze, proszę pana.
Dobrze, rozumiem, że tak jestem skadrowany.
<laughs> Tak, tak, oczywiście.
To ja się odsunę w takim razie.
Dobrze, ja mogę się też odsunąć, też mam ten zoom taki.
Aha, no, no.
<laughs> No i powiedz, kochany, coś o, o tej grupie waszej, co robicie, w, w co się bawicie. Wiem, że w animację, prawda?
No, bawimy się w animację, robimy tutaj ją na kilka sposobów, głównie animację rysunkową.
Czyli
Yy, Jezus, yy, dobra, tu widzę, że się dzieje, muszę zrobić korektę znowu koledze.
to nic, zaraz zrobisz.
Yy, trochę na komputerach, trochę ręcznie, potem to wszystko mieszamy, yy, potem to wszystko mieszamy yy, znowu w komputerze. Chcieliśmy to pokazać na ścianie, na powietrzu, ale nie wiem, czy pogoda pozwoli i w ogóle jak się uda.
Rozumiem. Ale, ale chcesz ich nauczyć czego? Bo to w końcu jest krótki czas bardzo.
Yy, jakby przełożenia ruchu yy, na rysunek. Nie tyle plastyki, ile jakby poczucia ruchu, że animacja, animacja.
Jak sama nazwa mówi, animacja, czyli ożywianie, prawda?
Tak, tak, umie narysować postać w ruchu, narysować odpowiednią ilość tych, tych rysunków, żeby to wszystko zagrało, żeby nie było ani za szybko, ani za wolno, żeby ten ruch był, żeby się pobawić z samym ruchem.
Martwych rysunków. <clears throat> Tak, tak.
Nie...
Przedstaw się króciutko. Jesteś...
Jestem Robert Turło, robię film animowany, ostatnio dla dzieci.
Gdzie mieszkasz?
Yy, mieszkam w Tczewie, współpracuję ze studiem w Poznaniu.
A, aha.
Yy, no i generalnie yy, zajmuję się animacją.
Ale masz przygotowanie takie bardzo poważne, tak?
No można tak powiedzieć, że tak, głównie praktyczne.
Prze, szko-, praktyczne, tak?
Mhm. Znaczy, oczywiście, że pokończyłem szkołę plastyczną i zrobiłem dyplom z animacji i tak dalej.
Rozumiem. I, i gdzie, gdzie? W Gdańsku czy w Poznaniu?
W, w Gdańsku i w Warszawie, i w Warszawie, tak, tak.
Przyznaj. W Warszawie, w Warszawie. Ale gdzie? Na A S P?
Na S P u profesora Daniela Szczechury, ale to już było dawno temu.
A S P. A, no to wielkie nazwisko.
Oczywiście, największe.
Szczechura. Proszę?
Tak, największe.
No widzisz, coś wiem o tym też. No jeszcze był, był Lenica i tam inni, prawda, Borowczyki, prawda, tak?
Mhm, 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 mhm. Tak, tak, no to są, to są początki, tak, to są początki polskiej animacji.
Do, dobrze pan? Tak, tak. No ale to wielkie nazwiska są, wielkie nazwiska, tak.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję bardzo, życzę owo-, i będzie jakiś y, owoc tych, tych, prawda?
Dziękuję. No będzie owoc, tu walczymy na razie z, ze sprzętem, walczymy ze sprzętem, z materią, jest, no łatwo nie jest, nie?
Z, z materią.
Jak to, jak to było?
No, no ale do sukcesów zawsze pod górkę.
O tak, o tak, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo. <clears throat> Tu koledzy z Maroka. Are you living in Morocco?
Yeah. Yeah, I'm living in Morocco.
What town?
Uh, Meknes.
Meknes?
Yeah, Meknes City.
Meknes, it's a very difficult name.
Yes, yes.
Uh, uh, what are you doing now?
Uh, I'm animating a robot for the movie that we are making. It's uh, this.
Aha.
This is the robot.
Okay. Thank you.
Okay, thank you.
Hmm. If you have to lot, uh, to, to lot of these white dirty things, uh, you, excuse me, you should change.
Okay, okay.
Uh, You should change the parameters of the of the painting tool. Yes, look right, and now we will use fifty, and look what happened. You, you see, nicer, nicer.
Aha. Okay.
So uh, change the, you know, but sometimes it will be too much. So then you must take down the parameters.
Yes.
Okay, show me what you have. I okay, that you will. Uh, but that was nice.
Tak.
That was really nice.
To przerzucimy to jest jakby taki nasz magazyn, nie?
You you see change only this. I want I wanted to, but you changed here too.
To już mam montaż. Przerzucam sobie.